Cześć! W dzisiejszym filmie wymienimy płyn chłodniczy oraz wypłuczemy cały układ. Zapraszamy!
Do tej czynności będziemy potrzebowali gotowy płyn chłodniczy lub koncentrat, wodę demineralizowaną, jej ilość zależy od tego, ile razy będziemy płukać nasz układ oraz ile litrów on mieści, ale będzie to około dziesięciu do dwudziestu litrów, oraz środek do płukania. Jeśli chodzi o narzędzia, to są identyczne jak przy wymianie oleju. Film z tego możecie zobaczyć na kanale. Tam jest więcej powiedziane o narzędziach oraz o czynnościach przygotowawczych, które są również identyczne, czyli zdjęcie osłon, lecz tym razem wystarczy nam tylko osłona metalowa z przodu. Następnie do układu dolewamy płukanki. Pamiętajmy o tym, aby delikatnie odkręcić korek, ponieważ jeśli silnik chodził, to panuje tam pewne ciśnienie. Uruchamiamy silnik na odpowiedni czas, w przypadku tego środka jest to dwadzieścia minut, oraz ustawiamy nawiew na maksymalne grzanie. Po upływie dwudziestu minut lokalizujemy koreczek i go odkręcamy. Jak widzicie, płyn zaczyna bardzo powoli spływać, ale lepiej poczekać, ponieważ jeśli odkręcimy korek od zbiorniczka u góry, to stanie się to. No właśnie. Teraz do gry wchodzi woda demineralizowana, którą będziemy płukać nasz układ. Zalewamy go tą wodą i włączamy silnik na około dwie minuty, aby woda się rozeszła. Po tym czasie, tak samo jak przed chwilą, zlewamy wodę. I tutaj był nasz błąd, ponieważ my tylko raz wypłukaliśmy ten układ i po zalaniu go nowym środkiem po paru kilometrach wrócił kolor starego środka, który jeszcze gdzieś tam w zakamarkach był. Także płuczemy i powtarzamy tą czynność tak długo, aż zacznie nam wylatywać czysta woda. Jak widać po wiaderku trochę syfu nam tutaj z tego układu zeszło. Teraz przygotowujemy mieszankę. Oczywiście, jeśli macie gotowy płyn, to nie dotyczy Was ten proces. Producent naszego koncentratu zaleca, aby ilość koncentratu wynosiła od pięćdziesięciu do siedemdziesięciu procent. Tak więc potrzebujemy pięć litrów, bo tyle nam spłynęło, więc mieszamy we wiadrze z podziałką koncentrat z wodą demineralizowaną, która nie pozostawia kamienia i to jest ważne. Teraz zalewamy nowy płyn. Yy, musimy pamiętać, że układ się odpowietrza, więc po paru kilometrach podnosimy maskę i uzupełniamy płyn. Wielkie dzięki za dziś, komentujcie oraz subskrybujcie, aby nie przegapić kolejnych filmów z naszym autem. Do zobaczenia.